Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Każdy samochód ma układ chłodzenia do usuwania ciepła, który obejmuje chłodnicę. Są wielowarstwowe metalowe płyty, dzięki czemu zwiększa się powierzchnia kontaktu z powietrzem atmosferycznym. Znajduje się z przodu pod maską, dzięki czemu podczas jazdy chłodnica Renault Duster przepuszcza dużą ilość powietrza. W urządzeniu tym znajdują się takie elementy jak rdzeń. Reprezentuje komorę chłodzenia, szyja, żuraw. Wszystkie te elementy mogą z czasem ulec awarii i muszą zostać usunięte w celu ich wymiany. Demontaż. Aby zdemontować ten element, należy najpierw zdemontować przedni zderzak, a aby uniknąć uszkodzeń i zarysowań, wskazane jest podłożenie pod niego czegoś miękkiego. Ta procedura może być również konieczna przy wymianie osłony chłodnicy Renault Duster. Następnie należy podnieść maskę, wziąć klucz 30 i odkręcić śruby, za pomocą których górna część zderzaka jest przymocowana do nadwozia. Kolejnym krokiem będzie odkręcenie 5 śrub znajdujących się w okolicy nadkola. Ostatnim krokiem będzie odkręcenie śrub w dolnej części. Gdy wszystkie śruby zostaną odkręcone, delikatnie pociągnij zderzak do siebie i zdejmij go. Gdy zderzak jest już zdjęty i nic nie przeszkadza, można przystąpić do jego wymiany, zdjąć osłonę ochronną znajdującą się pod przednim zderzakiem, usunąć plastik ochronny wokół chłodnicy, spuścić płyn chłodzący, odłączyć wszystkie węże od chłodnicy, odkręcić wszystkie śruby w miejscu styku elementu z chłodnicą klimatyzacji. Przykręć chłodnicę klimatyzacji do górnej ramy TZW telewizora, odłącz od niej wszystkie przewody i wyjmij chłodnicę od strony komory silnika. Jej sprawność można sprawdzić, opuszczając ją do wody, po uprzednim wpompowaniu do niej powietrza. Jeśli na korpusie pojawią się pęcherzyki powietrza, oznacza to, że jest uszkodzona. Oprócz tego elementu zmieniono również osłonę chłodnicy Renault Duster. Może to być spowodowane zarówno pęknięciem, jak i faktem, że wiele osób jest niezadowolonych z wersji fabrycznej. Sposobów jest kilka, ale najczęstsze są następujące. Kratka chłodnicy Renault Duster jest zmieniana na dowolnej stacji benzynowej. Ta opcja jest najbardziej poprawna i bezpieczna, ale koszty finansowe będą dość duże, około 3000 rubli. Oczywiście można użyć nieoryginalnego detalu, więc cena będzie dwukrotnie niższa, ale jakość instalacji w tym przypadku będzie bezpośrednio zależeć od mistrza, który wykona pracę u oficjalnego dealera.
Jest to również dość drogie, ale wszystko zostanie wykonane jakościowo i z gwarancją. Samokontrola. Tutaj wszystko jest jasne, wymiana odbywa się własnymi rękami, ale będziesz musiał dużo bałaganić. Automatyczna wymiana przed demontażem. Musisz przygotować samą siatkę, którą wybierzesz według własnego gustu. Wykonaj więc następujące czynności. Ostrożnie zdejmij przedni zderzak, poluzować zaciski, dzięki którym mocowana jest kratka, odkręcić 4 śruby, zdejmujemy osłonę. Montaż nowej części w Renault Duster. Pożądane jest zainstalowanie kratki z małymi komórkami, pomoże to chronić chłodnicę i komorę silnika przed brudem i różnymi owadami w lecie. Ponadto kratka w Renault Duster może być izolowana na zimę, w tym celu pod kratką jest zainstalowana grzałka, można ją wykonać własnymi rękami, koszt takiej grzałki jest niski. Jeśli nie chcesz demontować zderzaka, możesz zainstalować kratkę na zewnątrz i przymocować ją sznurowadłami.